Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy 6 lipiec, godzina dochodzi 16. Jest naprawdę gorąco. Nie wszystkie zwierzaki się z upału cieszą, zobaczcie. Te to dosłownie, nie wiem, chyba wam nie mówiłem, ogrodziłem tutaj o taki kawałeczek. No i one dosłownie to wszystko zrównały z ziemią. Tu jest pustkowie, one już mają. Muszę je dokarmiać. Zielonko oczywiście, bo inne no rzeczy to mają, wiadomo, na co dzień. Do jedzenia. No ale no zielonki to one już ponad dobę nie widziały. No tylko co se kurczaczki wyskoczą jeszcze. Bo perliki to mają podcięte loty. W ogóle nie pokazywałem wam jeszcze, że tu mam, to się akurat już zapomniałem nazwy, jak to się nazywa. Ale o, mam wodę w kurniku. Dyfuzor, nie, dyfuzor to na pewno nie jest. O i tu jest woda. Zabita jest tutaj studnia na 8 metrów, żeby nie wyschła. No i zobaczcie, nasza kwoczka z maluszkami chodzi tutaj sobie. Maluchy się tak słabo jej trochę słuchają, ale jako tako sobie dają radę się. Jednak zgodzić ze sobą muszą. Takiego syfu tu dziecioki mi narobiły w tej wodzie, że to normalnie paranoja. Jak takie ładne kurczaczki mogą tyle narobić syfu? Nie wiem, tutaj gdzieś o z boku wyleję, bo tu jeszcze mają pełno wody. I teraz pod kontrolą dostaniecie bez kamyczków. Tak wczoraj nie, 2 dni temu wypuściłem je na pół godziny. To dziś zwiększamy na 45 minut wyjdą. No tak naprawdę do godziny 17, nie więcej. Niech se buszują tutaj, o tam trochę trawy mają, gdzie niegdzie, niech się pogrzebią, wygrzeją. Bo co mają się w tym środku dusić. A te zamknąłem, żeby do nich nie wchodziły. I tutaj przesunąłem im jeszcze stary domek z ponad 7 lat. No i teraz trochę w cieniu mają, bo on stał tam trochę dalej i żeby teraz miały cienia.
Ale co, trzeba iść. Może teraz to nie, aż koło 21 będzie trzeba iść w cukinię buszować. Gdzie są wszystkie kury? Wszystkie kury szukają cienia. Wszystkim jest... O, a ja widzę wisienkę. Zobaczcie, jest wisienka. Ale ona jeszcze musi z dzień powisieć, bo nie jest aż taka mocno czerwona. O, siedzą tu w cieniach. W ogóle Czeko Jarzębiaty pobił swoje możliwości. Tamten ogryzoń przeskoczył, przeszedł przez siatkę. I zobaczcie, stłukł tego ładnego dziecioka. A szkoda, bo ładny chłopak był. I teraz łysy bambol. O, tam dwa jajka widzę, a zobaczymy sobie. Nie, tu nie zniosę. Tu trzeba w ogóle otworzyć te otwory na drugą stronę, tak o, żeby mikrowentylacja była w środku. Czy Czeko Jarzębiate zniosły jajka tam? Nie, nie widzę nic. Tu też w ich budce nic nie widzę. Ale wiem, że te zniosły. Albo tu. No nie, ale tu. Tutaj są o jajeczka. Nie są aż tak ciepłe, to dobrze, bo by się ugotowały na tym słońcu. W sumie dzisiaj już trzy zniosły. Patrzcie, i wypiły wodę. Ach, dobra, to tutaj sobie do środka zajrzyjmy. Nie, tu w środku też jajek nie ma. Muszę temu kogutowi też fryzurę porządną zrobić. Starczy tego pieszczenia się i pokazywania, jaki to ja piękny. Kurde, mnie jakieś robaki atakują. Bo on ma deptać kury, a nie wyglądać. Skrzeczek. Ale tym dawałem wodę. A, bo ja im trochę dawałem. Zapomniałem wręcz. No dobra, zaraz dostaniecie. Idę tylko do domu. A czekajcie, czy wszystkie są tu kurę? 2, 4, wszystkie dziewczynki. Co chcesz? Wody chcesz. Wczoraj im paszę dawałem i już dzisiaj wyjedzona. Dziadygi jedne.
Niemiłosiernie zżerają dużo. Wiśnia. W ogóle tutaj nie pamiętam, co to było za drzewko. Chyba czereśnia. Już usycha. Raz na jakiś czas się ogółem, nawet raz w tygodniu bym mógł tak spokojnie powiedzieć, podlewa się te drzewka, nawet co nie mają owoców, żeby przeżyły. Żeby one po prostu przeżyły, to no suszy tak naprawdę nie ma, tylko bo przepaduje co jakiś czas, tylko że jak te słonko dowali, to wytrzymać nie można. One też chyba wody nie mają, bo tak jak, chociaż albo one czekają na smakołyki, bo one pewnie dzisiaj płatków owsianych jeszcze nie dostały. I dlatego one się tak czają na mnie. Latają, o. Idą za mną. Proszę bardzo, jak się jajeczka zbierają. I teraz możecie sobie zadawać pytanie. Ale Kuba, przecież masz w kurniku wodę, to po co nosisz? A no właśnie, wodę stamtąd biorę na przykład dla przepiórek jeszcze. A tutaj mam pełno preparatów w domu jeszcze. A te preparaty, no niestety nie mogą być w kurniku, bo się zagotowały, że tak powiem, w cudzysłowiu. I niedobrze. A teraz też, jeżeli przywozimy nowe kury, to się je odrobacza. Tak, na wszelki wypadek i o, w takim oto sposobie mam trochę rozrobione, żeby szybko wypiły. Co prawda nie badałem, nie robiłem badania kału, ale no wolę właśnie odrobaczyć, a potem będę badać, czy są zarobaczone, czy nie. Żeby kurczę mi tutaj ta woda nie wylatywała. No nie, nie będzie wylatywała. O, spragnione dziewczyny. Tamte jeszcze mają. Ale ta woda stoi tak na słonku. Muszę przestawić tu w cień. Pewnie jest... Nie, nie jest gorąca. O dziwo. Ale lepiej im przestawię. Dziwne, tu piją, a tam nie chciały. Pijcie, pijcie, dziecioki. Wy też pijcie wszyscy. Upały to jest jednak najgorsza rzecz. Oj. Muszę tu furtki jeszcze porobić.
Bo tu ogółem, nie wiem czy... No zobaczycie prędzej czy później, były one takie kołki na szybko zrobione, wybiegi. A teraz na porządne koły zrobiliśmy. I w sumie tak myślę, czy jak tu jest porządniejszy, czy tutaj gdzieś jeszcze pomiędzy tym, tu gdzieś nie dać kołka i tu furtkę się zrobi. Bo nie powiem, bo czasami parę razy dziennie trzeba tak wskoczyć, ale na razie nie jest to żaden aczkolwiek duży problem. To jest wręcz najmniejszy problem. Największy problem to jest ten upał. Zobaczcie sobie na buraki. Codziennie podlewane. Dobra, co drugi dzień. Przesadziłem. Podlewane właśnie co ten drugi dzień. I co? Klepnięte, bo gorąco. A tym to się podoba. Maluszkom jak latają w tym cieple. Mamuśka je uczy wszystkiego. No i dobrze. I te sztuki właśnie będą kury zostawać, żeby potrafiły potem kwoczyć. Dobrze? Dobrze, nie wiem. No w sumie inne lepiej, inne gorzej kwoczą. O, proszę bardzo, zjadłyście. Tak myślałem. Jak tam przepiórki? Wszystko żyje. To dobrze, że wszystko żyje, bo te upały to was też potrafią wykończyć. Co tutaj maluchy? Gorąco, co? No ja wiem, że gorąco. Wiem, że gorąco wam. Zaraz już woda wam się pokończyła, wodę dam. Co się dzieje u Dimusia? Bo Dimka dawno nie widzieliście. A o, Dimuś tutaj klepisko niezłe zrobił z dziewczynami. A tu nie mogę puścić, bo zobaczcie, jaka trawa już urosła. Duża w miarę. Muszę ją podlać, bo też zaraz zacznie mi przysychać, chociaż w sumie ma jutro padać. Od 5 do 10 litrów na metr. Ale w to akurat powątpiłam, że tyle spadnie. Dobra, jeśli taki odcinek Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. Widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam Was ciepło. Na razie i cześć.